Musisz zdążyć przed śmieciarą.
Dobra, idę, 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 siemano. Żółwik. Zdążyłem przed śmieciem.
Chcemy, przy okazji chcemy zobaczyć.
No ciekawe.
Dosyć nietypowo zaparkował. I teraz będziemy widzieć, czy uda nam się śmieciarce uda się ten samochód ominąć, czy nie.
Dawaj, dawaj ognia. Dawaj trąb. <laughs> Wal go. Dawaj go, wal go.
To nie my.
No nie, nie my.
To nie my.
Ale ja bym go walił. Panowie, ja wam nic nie sugeruję, ja bym go walił. Nie, nie macie poczucia humoru, widzę.
Panowie się nie dają podpuścić na Grzegorz.
Tak jest. Nie macie poczucia humoru, ja bym go walił i już, no. Albo go za linkę i na środek wyciągnąć.
Za linkę go!
Za linkę go i na środek.
Tak!
A to trzeba być... Ale...
Ja, nie, ja, nie, ja, nie, ja nie chcę pierwszy rzucać kamieniem, nie jestem święty.
Już wiem kto...
Też zaparkowałem zobacz w bramie. Ale to po to, żebyś sobie mógł zobaczyć, jaki piękny samochód ci przywiozłem.
No dobra, dobra. No ładny mi samochód przywiozłeś, cieszę się bardzo.
Popatrz, jakie to jest połączenie. Zielona rejestracja z napisem Mini.
I proszę moje kolory do tych felk nawet jeszcze.
No.
Nie no, to cały czysty przypadek ta bluza jest.
Zobacz, to w ogóle już nie ma zbiornika paliwa.
Matko, a tu jest dwa?
Dwa, bo jest, są różne złączki, są takie szybsze, mają dwa.
A. Ja, ja myślałem, że, na, że to jest na ten, jak do diesla, na te blue.
Wolniejsze mają pojedyncze.
Na AdBlue.
To jest jeszcze bardziej blue, bo to jest na węgiel.
Na AdBlue.
To jest najbardziej ekologiczne, bo to jest na polski ekologiczny węgiel.
Czarny dach, żeby ciepło przyciągał.
Czarny dach jak czarne złoto ze Śląska.
Tylko brakuje mi żagla jeszcze tutaj, bo ja mam szyberdach i żagiel, że jak jedziesz rozpędzony.
No dobra, aż tak zupełnie serio, co myślisz, bo... No, to wygląda jak Mini, nie?
No co, no fajne mini, no.
Tak naprawdę.
Znaczy nie, no to przecież jest mini.
Ciężko się jorgnąć, że to jest elektryczne.
No,
Ma tutaj to takie te swoje jakieś...
no takie loga pozakładali, natomiast widać, że jest to, jest to typowy miniak.
Ciekawostek, zobacz, no, zobacz jaka tu jest, jak to mówi młodzież, japa.
Poka, poka. Ojej, ojej, oj.
Odległość między nadkolem a...
Widzę, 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 widzę.
Dlatego, że on jest podniesiony, bo tu pod spód poszły baterie. One są tak śmiesznie ułożone, są w kształcie litery T.
A.
Tak idą, tak?
Ale on musi mieć, to w takim razie musi mieć genialny środek ciężkości.
I tu tak. Jest, jest trochę więcej do, z przodu, ale jest ładnie rozłożone. Jest tak prawie, tam jest blisko chyba czterdzieści osiem przecinek siedem, jakoś tak.
Żeby ten napęd tutaj był na tył, ten elektryczny.
A to jest w ogóle śmieszne, bo to jest napęd z B M ki, która napęd na tył ma. Z trójeczki, ale jest przekombinowany, jest na przód.
Proszę uprzejmie. To jedziemy.
Nie chcesz zobaczyć, co jest pod maską?
Pokaż mi ten bagażnik.
O matko!
Tak.
V dwanaście.
Odkurzacz tutaj włożyliśmy, tylko bez rury.
To się teraz Electrolux nazywa.
Electrolux.
Ale panowie, no chociaż trochę to szacunku.
Po prostu to jest tak ekologiczne, że liście aż ciągną do tego.
Już!
Elektrykiem już odjeżdżamy.
Gdzie tu się leje olej do tego silnika?
Jaki olej! No dobra, no to ustawiaj tutaj. Który rok sobie ustawimy? dwadzieścia dwadzieścia.
<laughs> Nie, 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 nie. dwadzieścia dwadzieścia jeden nie istnieje, więc nie ma co, bo nie będzie go.
No nie, pewnie nie, no dobra, nieważne dla kogo będzie, dla kogo nie. Chciałem powiedzieć, że dla mnie może nie być, no ale mam nadzieję, że będzie.
Za rok będziemy się z tego śmiali. Oczywiście nie wszyscy.
Nie wszyscy. Zapalaj, Grzesiu, bo to jest...
Słuchaj, zanim zapalę, jak powiedziałeś mi, że będziemy jeździli miniakiem, tak, ale od razu przyszło mi do głowy, jak wpletli nowoczesność, ultranowoczesność, klasykę miniaka.
To się cieszyłeś strasznie. No.
I powiem ci, że wpletli fajnie. Naprawdę wygląda to tak, jak powinno. Nie wygląda tak jak przyklejony laptop.
Taką przykrywkę z tego, z garnka dali.
Oj tam, oj tam.
<laughs>
Uwaga! Cisza.
O kurde. No, no to jeszcze raz zapytam, który rok, czy na pewno dobry rok ustawiłeś?
Luke, ja jestem twój tatinek. <laughs> Lewa...
No to lećmy, lećmy tym sokołem Millennium.
Dobrze, dobrze. Lewarek od biegów.
Niemieckim, niemiecko-brytyjskim sokołem Millennium.
Patrz, nawet wsteczny potrafiłem rzucić. Kamera, czujniki.
No nie, no bo to, to, wiesz, to, to trochę jest tak z tym mini, że to jest takie tutaj zamotane i tak dalej, i tak dalej, ale no da się ogarnąć, no.
Nie, to jest, ono jest bardzo jakiegoś
Mi się tutaj przyciski raz pomyliły i zamiast zmniejszyć sobie siłę odzyskiwania, to wyłączyłem zapłon.
katapulta. Powiem ci takie piękne słowa na temat tego auta, że jedna rzecz mnie irytuje.
Tak, tylko piękne. Do tyłu jedziemy.
<laughs> Nie, nie, znaczy...
<laughs> Jednak się cofamy w czasie.
Yy, a, to nie o to chodziło? Yy, nie, słuchajcie, tak naprawdę, powiem wam co.
Do lat dziewięćdziesiątych ja poproszę. Ja naj, najbardziej lubię samochody z lat dziewięćdziesiątych.
Aha. Ale nie, tak na poważnie. Jedna rzecz, która jest mini, jak to mini, to i auto mini.
No trochę tu jest mini, no ale tak ma być.
Te żółte lusterka jednak zwracają uwagę, można się do nich pewnie przyzwyczaić, ale widzę je, te żół-, żółcie
Skąd ty wiedziałeś, że one takie będą?
i kojarzą mi się teraz po prostu z, z ostrzeganiem, wiesz o co chodzi, że tak jakby systemy mi się jakieś włączały.
Tak. Ja patrzę na twoją bluzę, dlatego pytam się, skąd ty wiedziałeś, że takie będą. Pięknie się ubrałeś pod kolor.
No pięknie się brałem pod kolor, przewidziałem, podobnie jak dzisiejsze liczby losowania Eurojackpot.
I co, i wygrałeś hajsy?
Nie, zastanawiam się, czy wysłać, bo jest dopiero czterdzieści pięć milionów, może poczekam na kumulację jakąś.
Jaki sobie kupisz samochód wtedy? Czy jednym z tych aut będzie samochód elektryczny?
E, tak.
Jeździłeś miesięcznych dziewięć.
Oczywiście Porszak elektryczny. Ale fajnie, nie będę używał hamulca dzisiaj.
Odzyskujesz energię, więc jak domyślam się, że nie pierwszy raz jedziesz samochodem elektrycznym.
Oczywiście. Nie, Teslą jeździłem P osiemdziesiąt pięć dość długo.
Tesla, Tesla. Myślałem, że jeździłeś Renault, Zoe, albo nie wiem, dostawczym Kangoo elektrycznym, a to oczywiście tym takim najbardziej topowym. No to z czym ja tu do ciebie przyjechałem?
No najbardziej.
Z jakimś mini.
siedemset coś koni miała ta Tesla, nie pamiętam.
To jesteś chyba sto osiemdziesiąt.
Łapałem się z nimi, e, łapałem się nią z B M W M-Power ze świateł. Zero rozmowy.
No tak, tylko że pan w B M W jedzie na stację, wyjmuje tysiąc złotych i odjeżdża, a ty <laughs> co, co z tego, że za darmo, ale dajesz kabel i czekasz przez godzinę.
A widziałem na YouTubie filmik, jak Ruski ładował Teslę.
No, jak ładowałeś?
Na holu. Holowali ją. Holowali ją za ciężarówką.
No.
I bodajże z komentarza wynikało, że każdy kilometr przeholowany, dwa kilometry przybli- ładuje baterię.
Mhm. No co ty?
Czyli przybliża się o trzy kilometry tak naprawdę. Bo jest kilometr bliżej celu doholowany.
No. A te ruskie to jednak mają łeb.
Nie będę hamował, nie hamuję.
Grzegorz, Jezus Maria.
Ostrzegam, ostrzegam. I zobaczcie.
On ma hak, żebyśmy potem pakiem nie skończyli.
Genialne auto.
Mi to się bardziej, wiesz, mi to się marzy coś takiego, żeby mieć taką przyczepkę z agregatem, takim <laughs> dieslem jakimś chamskim.
Ludzie, to jest wspaniałe. Słuchajcie, jeździmy, jeździmy, a tu, a tu przybywa zasięgu.
No. Przybywa zasięgu?
No mamy...
To są cuda, to jest perpetuum mobile po prostu.
No perpetuum mobile, tylko żeby akumulator nie wybuchł, jak będzie pełny.
Nie, no to, to jest tak, to nie są aż takie duże, z nimi nie ma problemu. Problemy się zaczynają, jak one są duże i, i się nie, niewystarczająco je schłodzi.
Mm. Lub zaparkujemy go na Górczewskiej na garażu podziemnym.
To każdemu się zdarza taka wtopa, no.
Nie, przejdzie, przejdzie.
No to mini w końcu jest.
No tak.
Dobrze, że nie musimy rozmawiać z panem z Volvo. Nie, żebym miał coś dla pana z Volvo, ale stracilibyśmy czas.
Nie. A czas to pieniądz.
Tak.
A my odzyskujemy pieniądz jeżdżąc tym samochodem.
Odzyskujemy pieniądz. Znaczy, to wiesz, to za darmo zatankowane, więc to już w ogóle, nie? No a jak?
Aha.
<laughs> Co ty myślałeś?
O, piątek. Piątek na S osiem.
I moglibyśmy jechać buspasem, gdyby to był buspas.
A tutaj jest buspas, tam dalej na kawałku jest.
Tam dalej, tak. Kawałek.
A.
Wjechaliśmy na niego wcześniej. I powiem ci, minęliśmy wszystkie samochody, a tam stał autobus, który zaczął włączać do ruchu, bo to był przystanek równocześnie. No i musieliśmy zahamować i wszystkie te samochody nas minęły.
No tak bywa.
Tak? Jakie mieliśmy wesołe przygody.
Wesołe przygody, ja powiem ci, że świetna ta rekuperacja jest, naprawdę, naprawdę. Eee, ha, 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 ha.
A z tyłu świecisz, nie? To stopem, to też jest fajne.
No musi być, przy tej, przy tym, przy tej sile musi być, tak oczywiście.
Mhm. Tak, tak mocnym, nie? Ale w trójce też jest takie mocne. Pamiętam, że też miałem tak, że ono właśnie... O Jezus Maria, to był w ogóle pierwszy samochód elektryczny, jakim w życiu jechałem.
I trójka?
Tak.
Ja nie, nie miałem okazji jakoś, nie miałem.
No to wiesz, bardzo podobnie do tego, no jedynie to, że napęd jest tam, gdzie być powinien w samochodzie, nie?
No, z pewnością podobne.
Czyli z tyłu.
No, z tym, gdzie być powinien, to pomału będziemy chyba, pole, znaczy nie tyle polemizować, co wyrywać się z, ze stereotypów.
Powiedział y, człowiek, który ma, i on i jego małżonka, dwa samochody z napędem na tył.
Oj tam, oj tam.
Trzy magiczne literki, które zwiększają wartość starych samochodów. R W D. Pokaż mi, ile jest starych samochodów z przednim napędem, które są dużo warte, a ile jest tych z tyłem, z tylnym.
Masz rację, ja nie pomyślałem o tym.
No.
Tak, a...
Oczywiście kiedyś było więcej tych z napędem na tył, jasne, to też z tego wynika, ale no,
No, kiedyś w Polsce to miałeś F S O tysiąc pięćset, tak zwany duży Fiat i Poloneza.
wszystko było na tył. No.
No i oczywiście Maluch, zwany Maurycy, mało pali, dużo rycy.
Syrenka była naprzód. <laughs>
Ale fajnie się tym jedzie. O, o, trochę mocy to tutaj mamy.
No, no tak, tak, trochę wilgoci.
Pyki już pięćdziesiąt dwa jest, bym przekroczył prędkość.
Boże święty, nie rób tego.
Nie, nie, nie.
Bo byśmy musieli mówić, że tutaj przekroczyliśmy, ale jednak jesteśmy ekologiczni.
Ale pięćdziesiąt dwa to nie jest tam dramatycznie.
Ale jest sztywny, co? Czujesz to, że jest, jest sztywniakiem.
Fantastyczne zawieszenie. Pewnie to te niskie baterie są, znaczy niskie.
No dobra, no podstawowe pytanie. Czy odczuwasz y, frajdę z jazdy? No bo Mini ma być samochodem...
Tak. Powiem ci, odczuwam frajdę z jazdy. Ten samochód jest fantastyczny do jazdy.
Mhm.
Jest bardzo zrywny.
O!
Bardzo zrywny jest. To jest w ogóle, zryw jego jest zrywający zrywy.
Ale powiedz mi, na przykład gdybyś, gdybyś chciał mieć samochód taki do jazdy na miasto, nie? No trzeci tak naprawdę.
Wziąłbym go.
Tak? Chciałbyś mieć elektryka?
Znaczy tak, generalnie chciałbym mieć elektryka. Może yy, powiem tak. Yy, chciałbym mieć elektryka jako trzeci samochód mógł być spokojnie.
No.
Yy, nie chodzi, chrzanie wtedy parkometry, jeżdżę sobie buspasami.
Mhm.
A czego mu potrzeba? Fotel jest, fotel jest wygodny.
Musiałbyś jeszcze gdzieś ładować, nie? To jest, to jest problem, musiałbyś ładować.
No ładować tak, ale fotel jest fotel jest, fotel jest wygodny, fotel, fotel jest wygodny.
No <laughs> to nieważne. Jak byśmy sobie na... Nie masz żadnej ładowarki koło domu, sąsiedzie drogi.
Zabiję go. Fotel jest wygodny.
No to, ale to byś sobie siedział w tym fotelu i nie miałbyś gdzie jechać, bo byś nie miał prądu samego.
Ekrany są jak Jest to jeszcze minus naszej kochanej y, ojczyzny ekologicznej, że nie ma ładowarek na przykład tyle co w Holandii.
Jeszcze.
No może jednego procenta tego co w Holandii nie ma nawet. Ale mówimy o samochodzie, a tak, tam są nawet tam, tak.
Byłem w Holandii, tam były wszędzie ładowarki.
Natomiast mówimy o samochodzie, a nie o wadach infrastruktury w tej chwili.
No dobrze, no ale jak było paliwo na kartki, to też samochody nie jeździły, no jakby jakie fajne by nie były.
Samochód... Nie, no jeździły, można było zawsze kupić yy,
Niektóre jeździły, no. Diesle głównie. Yy, cinkciarzy i różnych innych osób, które poza systemowo sobie radziły.
innych cinkciarzy. Rozmawiamy o samochodzie tym, czy rozmawiamy o ustroju słusznie minionym?
Nie no, rozmawiamy, rozmawiamy o tobie w tym samochodzie. Yy, tak.
O mnie w tym samochodzie. Powiem Ci tak, jakbym miał pracę, że jak ganiam po mieście, nie wahałbym się przed kupnem tego auta.
Mhm.
Oczywiście wracając do Adama, jeśli miałbym gdzie go ładować oczywiście.
Oczywiście.
Jest genialny, jest fantastycznie umiejscowiony środek, środek ciężkości, fenomenalnie się prowadzi.
Yy, reku, yy, odzysk energii, nie powiem tego, którego słowa, rekuperacja, reperkusje, ta.
Reperkusje, ja na to mówię. System reperkusji.
Odzysk energii jest po prostu fantastyczny. Co można powiedzieć? No silnik cicho pracuje.
<laughs> Silnik cicho pracuje. A on podobno, on podobno jakieś dźwięki wydaje do dwudziestu pięciu, ale nie słyszałem, żeby on jakieś dźwięki wydawał.
Hamulca wagnu nie używam w ogóle.
A wiesz, że można tylko sto pięćdziesiąt nim jechać na godzinę?
Fantastyczny.
Jest ograniczone. Chyba żeby się właśnie nie grzały te baterie za bardzo.
No gdzie ty chcesz jechać po mieście szybciej niż sto pięćdziesiąt?
Ja? A jak ty do nas jechałeś?
Mhm.
Matko Boska!
I pięćdziesiąt jeden.
No.
Jak ja do was jechałem?
<laughs> Nie, nie, nie.
Ach, no tak, bo nieopatrznie wysłałem ci z Navi Eksperta śledzenie mojego pojazdu.
Nie, no wiem, że, wiem, że to było na autostradzie, tak? To jakby zdaję sobie z tego sprawę.
Tak, tak, jechałem cały czas autostradą, dlatego, dlatego przekraczałem pięćdziesiąt, bo na autostradzie czasem pięćdziesiąt przekraczam, powiem ci. Zobaczmy ten próg. <laughs> Żartowałem.
Czy tu księża prowadzą restaurację? Dobrze widziałem?
Tak, Amicus.
No to przecież teraz będą mieli przerwane, jak im pozamykali restaurację.
Myślę, że im nie przezamkną.
A jej nie zamkną.
Na władzę nie poradzę. O, na czołowe leci.
Twoja energia.
Twoja energia, o!
To chyba my tak powinniśmy mieć napisane. Pierwsze elektryczne mini w historii.
No dobrze, ale jak myślisz, ile kilometrów przejechaliśmy od, od, od tego? Zobacz, on był tylko kilometr, a przejechaliśmy na pewno z pięć, te, znaczy te, mówię od poprzedniego sprawdzania.
Z pięć przejechaliśmy jak nic. Czyli zobacz, taka dynamiczna jazda, kiedy się dużo odzyskuje, ma sens.
No mówię ci o tym.
Czyli widzisz, ja bez źle robiłem, że ja spokojnie jeździłem tym samochodem.
Nie, no jak jedziesz spokojnie, to on potem nie odzyskuje, bo nie hamuje silnikiem. Mm, nic nie rozumiesz, nic nie rozumiesz, po prostu.
No, nic nie, no tak zakończmy, że nic nie rozumiem, bo to...
I...
<laughs> To był ten dźwięk, który do dwudziestu pięciu wydaje.
O. To był ten dźwięk. Ja myślałem, że nasz operator coś tam zjadł dzisiaj.
Oszczędzajmy go. Jeszcze, bo żebyśmy potem nie musieli go stamtąd wyciągać, bo tam z tyłu to jest ciężko.
Ale tak naprawdę, ale, ale tak naprawdę zobacz na zużycie energii.
Się nam zakleszczy.
My naprawdę jeździmy i cofamy się w czasie, no.
A już jest jakiś taki rok inny niż dwa tysiące dwudziesty?
Tak, tak, mamy lewą szczepionkę na koronawirusa. Ale nie tego. Słuchajcie, nie no, ten samochód jest doskonały, no.
No to każdym tak mówisz.
Ale nie tak doskonały! Powiem ci, no, nie znam ceny tego cudeńka.
sto czterdzieści.
No to normalne. To tyle, co Skoda Octavia w sumie. To, to wolę tego.
No w sumie tak. Wolę Oktawię.
A ja wolę tego. Bo mam odpowiedzialność.
No nie, no do, do Oktawii mogę kogoś zabrać przynajmniej, a tutaj...
Taj worek kartofli wsadzić, no.
Tak, mogę.
A tutaj nie.
A tu nie.
Ale tutaj możesz jechać na, na plac Zbawiciela tym samochodem. Możesz jechać na Moliera.
Rowerem sobie tam mogę pojechać.
No Jezus, ale to nie chodzi o to. Chodzi o lans, panie.
A land.
Plus osiem do lansu jest.
Tylko osiem. O, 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 osiem tu jest tylko.
Nie bój się, ze mną jedziesz, jadziesz.
Ja się nie boję, tylko mnie wnętrzności zaczęły podskakiwać.
Przyjadla to dlatego, że nie masz kręgosłupa moralnego.
Nie ma.
<laughs> Wiecie co? I zobaczymy.
No ale widzę, że nie pojechałeś do domu, ci się spodobało naprawdę.
Nie, jedną rzecz muszę zobaczyć w zawieszeniu tego samochodu.
Cały czas maska mi spada tych dziurek.
Zrobię coś, czego nie robi ni żaden posiadacz Mini. To będzie defloracja.
Czyli?
Uwaga! Uwaga!
Nie ma opcji, żeby tu zawrócić.
Cicho!
Wiesz, czego tu nie ma jeszcze?
Cicho!
Hamulca ręcznego normalnego.
Cicho!
Żebyś sobie przyciął go teraz.
Zobaczcie, co robię! Wjeżdżam Mini elektrycznym do Biedronki!
To są te dziury takie.
Właśnie to chcę sprawdzić. O! I rekuperacja na tym, na tym na nachyleniu. Zobaczcie, prawie że staję na takim nachyleniu.
Boże, dobrze, że mało jadłem dzisiaj.
Widzieliście to? Zobaczcie to. Jakie to jest fajne, fajne, fajne.
<laughs> Fajne, fajne, fajne. Najlepsza recenzja, najlepsza recenzja, jaką można... Fajne, fajne, fajne.
Fajne, fajne.
Ale co, my jedziemy coś kupować do Biedronki?
Nie. Olej. <laughs> Na...
<laughs> Prąd.
A czy istnieje pod...
A, czyli ty będziesz sobie kupował w Biedronce prąd.
Tak, ja tu będę przyjeżdżał, ściągał zjarzeniówki, zakładał sobie złodziejkę. Yy, a czy istnieje podwójne potwierdzenie, które jest zaprzeczeniem?
Nie.
Tak, tak. Dobra, dobra. No i co?
No nie, bo nie stresuj no, pana, bo będzie znowu rysa na to samochodzie, a, a potem ktoś będzie chciał kupić i, i co?
O mój Boże, tak.
I z rysami będzie chciał kupować.
No to <laughs> przepraszam, cofniemy go w czasie. Patrzymy zawieszenie miniaka.
<laughs> Cofniemy go w czasie.
Zobacz, zobacz, jak on idzie pod... Ja...
On ma dużo opony, dlatego.
Fenomen, fenomen. I ty mi tutaj śmiesz powiedzieć o Skodzie.
Ale pędzi.
A widzisz, ty zbóju, ty.
No, no wiesz, no ja mam takie podejście jednak takie, no trochę protestanckie chyba, no.
Ja cię zaraz tu oprotestuję, mi się wydaje.
<laughs> Że jak, jak takie hajsy, aż mi przytrzymało pasy, słuchaj.
I ładujemy akumulatory. Zobacz, zobacz, jak się jeździ.
Jakiś uścisk był. To jeszcze trzeba się zmieścić w zakręt.
Uścisk był. Masz te, znaczy się wieńcową chorobę.
<laughs> I co?
I proszę, i nie hamujemy, samo hamuje, samo. I jeszcze muszę dodać troszkę gazu. I proszę, ile przejechaliśmy, a ile było energii.
A, czyli tobie by nie ubywało energii, bo ty byś tak cały czas hamował.
Nie, nie ubywało energii.